Nowoczesne samochody wymagają fachowej wiedzy, profesjonalnych narzędzi oraz fachowców, którzy potrafią połączyć to w całość.
Warsztat, żeby miał zadowolonych klientów, musi spełniać trzy warunki. Pierwsze to jest wysokiej jakości obsługa klienta, drugie to jest wysokiej jakości wykonanie usługi, a trzecie to są wysokiej jakości części. Jesteśmy Centrum Hamulcowym ATE, nie mamy reklamacji, klienci są zadowoleni przede wszystkim, czyli nie wracają z problemami.
Zdecydowałem się na autoryzację marki ATE, ponieważ nie sztuką jest rozpędzić samochód, ale sztuką też jest zahamować. Samochody po modyfikacji są jeszcze szybsze, dlatego wymagam od hamulców bezwzględnej skuteczności.
Naszym klientom oferujemy produkty najwyższej jakości klasy premium. Do Centrum Hamulcowego ATE należymy już od 4 lat.
Serwis ATE prowadzę około 15 lat. Współpraca z firmą ATE daje obu mierne korzyści. Potencjalnych klientów, którzy chcieliby skorzystać z usług dobrych warsztatów, proponowałbym wybierać warsztaty raczej, które są dobrze wyposażone, które prezentują jakąś wiedzę. No nie zawsze warsztat idzie w parze z odpowiednim doświadczeniem czy z jakimś nowocześniejszym sprzętem.
Nasza firma się zajmuje obsługą flot. Jeżeli silnik słabo chodzi, to się nie rozpędzimy, ale wyhamować trzeba i skręcić też trzeba, także tutaj trzeba naprawdę zwrócić dużą uwagę, gdzie wstawiamy, do kogo samochód i jakie stosujemy części. W Centrum Hamulcowym ATE jesteśmy od 3 lat.
Mamy dostęp do hotline'u. W każdym momencie możemy zadzwonić i skonsultować problemy, które powstają na warsztacie przy obsłudze i naprawie układu hamulcowego. Dzięki wsparciu infolinii technicznej ATE mamy możliwość szybszą naprawę samochodów oraz rozwiązywanie trudnych problemów technicznych w układach hamulcowych, co przekłada się na szybszy proces naprawy oraz zadowolenie naszych klientów. Nazywam się Kamil Przybyłek, prowadzę warsztat samochodowy w Myszkowie, Wika Autoserwis. Należymy do centrów hamulcowych ATE.
Nasza wiedza i doświadczenie jako konstruktorów i producentów układów hamulcowych, którą dzielimy się z naszymi mechanikami podczas szkoleń, zapewnia najszybsze rozwiązanie najtrudniejszych przypadków, skrócenie czasów naprawy oraz zapewnienie najwyższej jakości obsługi. Dlatego ważne jest, komu powierzamy nasz ukochany samochód, który ma nas bezpiecznie dowieźć na wakacje lub służyć nam w codziennej pracy.
Serwis Wika gwarantuje mi dostawę produktów, które tą gwarancję bezpieczeństwa mi dają, oraz ta obsługa, która też daje mi pewność dojechania do celu i tyle. Zawsze korzystają z produktów najwyższej jakości. Zawsze szukałem serwisu, który dobrze by mnie obsługiwał i do tej pory utrzymuję się jako klient w tym serwisie.
Z serwisu jestem naprawdę zadowolony, jest wszystko wykonywane na czas. Polecam każdemu, który ma problem z samochodem, zajechać tutaj i naprawdę dostanie fachową poradę i na czas zrobiony samochód.
Mototronik, mam pewność, że wszystkie usługi zostaną wykonane profesjonalnie, z jak najwyższą dbałością, a przede wszystkim wszystkie użyte części są najwyższej jakości.
Na tle innych warsztatów wyróżnia profesjonalizm, pełne zawodowstwo. Jestem naprawdę za bardzo zadowolony.